Witam kochane strzelczyki, witam serdecznie. Jest to słoneczka rozdanie od 1 do 15 czerwca. Mam nadzieję, gołe dupinki, amorki, <laughs> amorki. Dzisiaj będziecie amorkami. Że u Was jest wszystko dobrze, że czujecie się, kochani, dobrze, że te polityczne gówna i w ogóle nie wpływają mimo <laughs> wszystko na Was negatywnie, no bo to po prostu się dzieje coś niesamowitego. Ja Wam tylko powiem, że jestem bardzo mocno zażenowana, jak bardzo w Polsce jest dużo mowy nienawiści, jak bardzo w Polsce jest dużo antypatriotów autentycznie, jak bardzo w Polsce ludzie się wyzywają, wyżygują. Coś okropnego. Jak nam Polakom nie wstyd, słuchajcie. Jak nam Polakom nie wstyd się tak zachowywać. My takim narodem jesteśmy mądrym, prawda? Słowiański naród. A tutaj się okazuje, że tutaj bardzo dużo jest wrogów we własnym, dla swojego kraju. Jak może być Polak wrogiem dla swojego kraju? To jest coś okropnego. No ale kochani, mam nadzieję, że to u Was przebiega wszystko spokojnie i że nie spowoduje to zmartwienia, chociaż wiecie co, my wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, jak ma być w naszym kraju, bo my w tym kraju żyjemy i żyć będziemy i będą żyć nasze dzieci i wnuki, więc warto naprawdę zwrócić na to uwagę, prawda? Dobra, moje kupidynki, lotamy, lecimy z kartami, tak? Amorki, <laughs> gołe pupinki, gołe dupinki. <laughs> Ale ja Was lubię za to, tak no. Dobra, strzelce moje kochane. Radosne takie strzelczyki to takie amorki z ADHD czasami, <laughs> przepraszam. Ale mój partner jest pod strzelca i ja mówię, że ma takie ADHD czasami. Ale to jest takie fajne i przyjemne, naprawdę. Wesołe. Najważniejsze, tak? Bo jesteście kochanymi osobami. Dobra, słoneczka moje. No to tak, strzelczyki, moje gołe dupinki kochane, strzelczyki. Twoje uwarunkowania i zdolności. Twoje uwarunkowania i zdolności. Strzelczyki. Wasze uwarunkowania i zdolności. Strzelcze mój. Strzelcze mój. Strzelcze mój. Twoje uwarunkowania i zdolności. Koło fortuny. Zamiary i intencje otoczenia. Zamiary i intencje otoczenia. Strzelczyku mój. Zamiary i intencje otoczenia. Na co masz zwrócić uwagę? Na co masz zwrócić uwagę?
Czego nie widzisz, co jest zakryte? Czego nie widzisz, co jest zakryte, Strzelczyku? Czego nie widzisz, a co jest zakryte? Co powinieneś? I czego nie powinieneś? Czego nie powinieneś? Ale karty po dwie mi wypadają, słuchajcie, ja pierdyle. I rezultat, czekaj, bo mi to tak nie fajnie wyszło. Rezultat, Strzelczyku. Rezultat tego wszystkiego dla ciebie. Strzelczyku, rezultat tego wszystkiego dla ciebie. Rezultat dla strzelca. Dobrze. Słonka moje, powiem Wam tak, Wy karty macie tak piękne i tak, ja mam wrażenie, Strzelczyki, że wiele z Was jest w takiej otoczce, ja bym powiedziała, sądów, bo to są sprawy urzędowe, sądowe, Królowa Mieczy, albo jest ktoś przy Was, kto jest, jest to osoba z Waszego otoczenia, która po prostu blokuje się na pewne sprawy, albo to jesteście Wy, gdzie Wy będziecie właśnie pewne sprawy dążyli, z pewnymi sprawami dążyli do wyjaśnienia. I teraz, kochani, tak, Wasze zdolności jest to koło fortuny. W końcu jest Wasz czas ruchu. Wasza energetyka mówi o tym, że musi się już coś tutaj zmienić, bo koło fortuny mówi o zmianach. I zmiany dotyczą albo spraw finansowych, słuchajcie, albo statusu waszego społecznego, albo, słuchajcie, osoby, która jest dosyć majętna, albo również tego zmiany dotyczą waszej stabilizacji, tak? Waszych, nie wiem, finansów, pieniędzy, zdobyczy, spokoju, domu i tak dalej, tak? Bo tutaj Królowa Monet to jest ostoja, to jest pieniądz, spokój, dom, tak? Bogactwo, firma i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj zmiany do Was idą i to są zmiany karmiczne, one się nie zatrzymają, bo koło fortuny mówi o tym, że tak jak sobie zapracujesz, tak będziesz mieć. Pamiętaj o tym, drogi Strzelczyku. I tutaj dotyczy też Waszej stabilizacji lub osoby, która być może w jakiś sposób, ja mam wrażenie, że mogła Was tutaj naciągnąć, oszukać, nie wiem, bo mi się to pokazuje ta Królowa Mieczy, więc dla mnie ewidentnie jest tu tak jakby odczyt, Że tutaj jakieś zmiany musiały nastąpić, bądź będą one nastąpią, tak? I teraz słuchajcie, otoczenie wasze, ono by chciało się dogadać. Mam wrażenie, że ktoś z waszego otoczenia chciałby się z wami dogadać, tak? Natomiast u was jest taka, nie wiem, czy blokada, albo odwrotnie, to wy się chcecie dogadać, wy byście się byli w stanie dogadać, natomiast to otoczenie mimo wszystko tak jakby się na to blokuje, tak? Mam wrażenie, że też dotyczy to jakiegoś partnerstwa, związku, który się rozpadł. Dotyczy to też jakichś umów, kontraktów, które były kiedyś podpisane i ono tak jakby na nowo teraz odżywają po to, żeby te sytuacje wyjaśnić, tak jakby one były wcześniej odwleczone. I te sytuacje trzeba będzie tutaj wyjaśnić. I teraz, kochani, zwróćcie uwagę na to, że można się naprawdę tutaj dogadać. Dwójka kielichów. I zwróćcie też uwagę na to, że to, co do Was idzie, bo mam wrażenie, że tutaj też jest jakiś ślub, czy dogadanie się, czy słuchajcie, dogadanie się takie, tak jakby, czy zawarcie kontraktów, umów, sprawy urzędowe, być może właśnie sądowe, ślubne, tak? Więc tutaj naprawdę zwróćcie na to uwagę, że ta sytuacja niesie Wam taką dużą stabilność. Słuchajcie, ona Wam niesie jakieś pieniążki, bo tutaj jest szóstka monet, to jest tak jakby dar od losu, jakiś prezent od życia dostajecie. Dostajecie jakiś tak jakby zaczątek. Natomiast mam wrażenie, że nie widzisz również, Strzelczyku, że jeżeli macie jakieś podziały majątku tutaj, Strzelczyki, to należy ten majątek sprawiedliwie podzielić, bo mam tutaj właśnie tak jakby sprawy majątkowe. Natomiast wy lub wasi partnerzy od tego się odwracają, tak? I nie widzą tak jakby możliwości rozwiązania. A to rozwiązanie, słuchajcie, tutaj jest, bo ktoś wam z czymś wychodzi, z jakąś podpowiedzią, to rozwiązanie tutaj jest. Natomiast jeżeli chodzi o uczucia, o sprawy, to mam wrażenie, że tutaj coś się fajnego dzieje. Dostajecie coś od życia, coś nowego, jakąś nową, fajną energetykę, słuchajcie. I partnerstwo, bo tu się pojawia partnerstwo. Ktoś może być spod znaku byka, panny, koziorożca, słuchajcie, w waszym otoczeniu, byk, panna, koziorożec, może do was wychodzić z uczuciami, bądź osoba, która naprawdę jest taka stabilna emocjonalnie.
Wy dostajecie jakby prezent od losu, natomiast wy nie widzicie, nie chcecie tego zauważyć. I mam wrażenie, że tutaj ktoś wychodzi z kielichem, z uczuciem lub ktoś coś podpowiada, a wy mimo wszystko tego szczęścia nie widzicie i to jest takie ciągłe, jak gdyby czwórka kielichów to jest tak jakby rutyna, tak jakby niezauważanie tego, co jest dobre, bo widzicie, to tak wygląda. Jest pełno dobroci, pełno miłości, a tutaj jest ciągle jakby takie wycofywanie się, chowanie się i takie rozpamiętywanie. No, strzelce, wy już tak mi wychodzicie po raz kolejny, no ja was po dupie wyszczelam, no. Naprawdę. Ktoś tu może też wychodzić z dogadaniem się, a wy nie chcecie się dogadać, albo wasi partnerzy nie chcą się dogadać, tak? Czy byli partnerzy, nie wiem. To jest tak, no szóstka monet to jest przepiękna karta równowagi. Natomiast nie ma tu chęci. No i kochani słonka, co powinieneś? Zakończyć etap tego, że coś, co znałeś, drogi strzelczyku, coś, co znałeś, coś, co było stare, znane, już się zakończyło, bo karta świata mówi koniec jednego etapu i wchodzisz w drugi. I mam wrażenie, że tutaj jest tak jakby, co powinieneś? Powinieneś zakończyć, słuchajcie, tylko się nie obraźcie, ale karty tak wspominają, pokazują, tak, że zakończyć definitywnie myślenie czy etap z osobą, która, nie wiem, czy w jakiś sposób finansowo było Wam dobrze przy tej osobie, czy na przykład chodzi o finanse, że, bo to jest tak jakby zakończenie etapu, słuchajcie, w takim względzie, że chodzi o pieniądze. Ja mam wrażenie naprawdę, że tu chodzi o pieniądze albo o osobę, która jest majętna, pracowita, ciężko pracuje, koziorożec, byk, słuchajcie. I co powinieneś? Powinieneś zrozumieć, mieć otwarty umysł na to, żeby zakończyć pewien etap. Ten etap, gdzie ci było wygodnie, gdzie miałeś kupę kasy na przykład, o tak mówię, czy ktoś miał z ciebie kupę kasy, tak? Że to była sytuacja stabilna, znana, tak? Przyzwyczaiłeś się do pewnych rzeczy, tak? Natomiast jeżeli chodzi o osoby z twojego otoczenia, to właśnie musisz, Strzelczyku, zrozumieć, że ta osoba zmienia dla niej się życie, że dla tej osoby też jakiś etap się kończy, na przykład etap pracy, tak? Zmiana pracy, podejście, otwartość, bo karta świata mówi definitywnie, że jest totalna zmiana, zakończenie, Rozpoczęcie czegoś nowego, otwarcie się na świat. Tu są sprawy przez internet załatwiane, tak? Być może będziecie też za coś płacić tutaj i to nie będą małe pieniądze, ale należy zrozumieć, że ten etap się kończy i tak jakby mam wrażenie, że trzeba tutaj coś podzielić, coś załatwić, tak jakby i to są duże pieniądze, ale tutaj trzeba to podzielić, oddać, nie wiem, czy przyjąć też, tak? Bo tutaj się etap kończy i nie ma już, kochani, na to czasu, tak? Jeżeli chodzi o ludzi, no to tutaj co? Trzeba przyjąć, kochani, że kończy się jakiś etap w waszym życiu i przychodzi do was jakaś stabilizacja, tak? Spokój, stabilizacja, nowe możliwości, wchodzicie w nowe możliwości, być może w nowy związek, być może w nową umowę, dogadanie się, załatwienie czegoś i stare po prostu definitywnie odchodzi. I czego nie powinieneś? Nie powinieneś się blokować, drogi Strzelczyku, absolutnie nie odpychać, bo mam wrażenie, że to jest takie wasze odpychanie, przeciąganie w czasie coś, a nóż widelec nie przeciągamy w czasie, bo skończy się to dla was, kochani, niedobrze. Nie, za bardzo duża jest asertywność, blokowanie się, odwlekanie w czasie. To nie jest dobre, bo naprawdę rezultat może być przepiękny. Potrzeba tutaj cierpliwości w działaniu, potrzeba tutaj wszystko poukładać jak należy, natomiast nie blokujcie się na to, co do was idzie, bo nie będzie dobrze. To jest tak jakby blokada. Blokada. Nie, niedobrze. No i kochani, no mam wrażenie, że możecie czuć troszeczkę jakby porażki pomimo wszystko, ale to jest wasze myślenie, bo wy sobie sami stawiacie granice. To jest wasze myślenie. I to mam wrażenie, że to dotyczy jakiejś rodziny, grupy, sytuacji, ludzi z waszego otoczenia, tak? Że jednak ponieśliście jakby klęskę, konsekwencje, nie wiem. Natomiast rezultatem jest w końcu działanie. Rezultat też mówi, że przyjdą do was wiadomości. Te wiadomości, przyjdzie do was wiadomość i wy, rezultatem będzie też w końcu, kochani, wasze działanie. Natomiast wynik jest nieznany. Najważniejsze, kochani, żeby nie posiłkować się kłamstwami, czy osoby w was. Jeżeli będą kłamać wokół was osoby, należy otwarcie mówić prawdę, bo karta Księżyca to jest karta niewiadomego tak naprawdę. Nie wiadomo, jak to się skończy, jak to będzie, nie wiadomo jaki wynik, tak? Natomiast ja tylko jedno wiem, nie stać w miejscu, nie blokować się, bo to Wam niczego dobrego nie przyniesie. Działanie w końcu rozwiąże sytuację, tak? I no dla jednych to będą, słuchajcie, sprawy Majątkowe, tak? Jakieś sprawy urzędowe, sprawy związkowe, zawieranie związków, tak? Działanie, no i też takie duże emocje z tym związane. Mam wrażenie, że tutaj możecie nie wiedzieć, w co wchodzicie, jakieś rozpamiętywania. Wy nie macie tkwić w takiej energetyce. Nie macie. I nie macie też tą porażkę, którą wy czujecie. Ja nie rozumiem, dlaczego ciągle u was ta porażka wychodzi. Bo jeżeli ktoś zły na przykład was opuszcza, to znaczy, że wy wygrywacie. Proste. Więc ja tego nie rozumiem. Natomiast tutaj jest ciągle przywoływanie przeszłości. Nie wolno tej przeszłości przywoływać. Wy musicie ruszyć w końcu, kochani, do przodu. Drogie strzelczyki, bo was wystrzelam po dupach, jak słowo daję, no. Bo macie takie karty przepiękne. Naprawdę. Macie karty dobrobytu, macie bardzo dużo kart dobrobytu, więc naprawdę nie bójcie się, tak? Nie bójcie się, bo nie ma co, bo stracicie. Bo ja wam powiem, że jak coś nie doceniamy, tak, to co mamy, to tracimy i taka jest prawda. Zobaczcie, powiem wam na przykładzie polityki. Nie docenialiśmy, kiedyś pamiętam, Polska krzyczała, że nie mamy socjalu i tak dalej. Wprowadzono socjal, też było źle. No to dostaliśmy teraz tak po dupie, że po prostu tak jest. A Polak oczywiście uwielbia powtarzać, mądry Polak po szkodzie. Jak ja tego nie trawię, bo zamiast unikać właśnie czegoś takiego, żeby nie musieć tego powtarzać w kółko, to my Polacy zawsze to lubimy powtarzać, ale wniosków dalej z tego nie wyciągamy. Więc kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Gołe dupinki jedne, bo Was wyszczelam naprawdę, albo wezmę jedną strzałkę i będę Was z łuku strzelać w te dupska, aż może w końcu ruszycie do przodu. <laughs> No i żartuję, kochani. Słonka moje, życzę Wam wszystkiego co najlepsze, spełnienia. Gdyby ktoś miał ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem, a tymczasem wszystkiego co najlepsze.